Olsztyn to jest chyba jedyny klub, który najdłużej grał w pierwszej lidze, bo te inne zespoły to wchodziły, spadały, a Olsztyn to bardzo się przysłużył dla tego miasta i siatkówka w szczególności. Tak?
To były konfrontacje z Resovią Rzeszów, które rozpalały ludzi do białości. No były, zresztą bardzo dobrzy zawodnicy byli w Rzeszowie w tych czasach i to były takie pojedynki, które elektryzowały tu cały Olsztyn i okolice. No, wspominam je bardzo, bardzo miło, aczkolwiek bywało różnie, wygrywaliśmy, przegrywaliśmy. Zespoły były dwa bardzo mocne, które no, nadawały ton całej lidze.
Zaczynaliśmy grać tutaj na sali obok, na Głowackiego, gdzie ta sala pękała w szwach, a większość kibiców jeszcze za oknami oglądała te mecze. Potem przeszliśmy do Kortowa, gdzie to w miasteczku tym studenckim, gdzie też studenci, profesorowie, no to była inna atmosfera, oni bardziej poważni.
Upłynęło bardzo wiele czasu od tego. Teraz trochę to zupełnie inaczej wygląda. Niemniej jednak no, są jeszcze ludzie, którzy pamiętają te czasy starej pływalni, gdzie trudno było dostać bilet i bilety się rozchodziły na tydzień przed sportowym wydarzeniem.
I jest po prostu to inaczej, teraz już niby to jest show, nie? To dawniej było inaczej to wszystko wyglądało, no ale czasy się zmieniły i musimy iść z postępem.
Panie i panowie, dobry wieczór. Jak się ma?
Memoriał jest doskonałą okazją do tego, aby tutaj, żebyśmy się spotkali przed następnym sezonem. Okazja jest znamienita, okazja podkreśla fakt, kim tak naprawdę jesteśmy. Jeżeli ktoś jeszcze zrobi przegląd dorobku drużyny z Olsztyna, no to myślę, że to robi wrażenie i ciągle jesteśmy i dla Olsztyna jesteśmy chyba ważną, bardzo ważną częścią jako wizytówka i jako odczucie kibiców.
Nieźle zorganizowany turniej z bardzo silną obsadą. Cieszy to, że jest zorganizowany w Olsztynie i że przyjechały do nas tak znakomite ekipy jak francuski Tours i przedstawiciele rosyjskiej Superligi, więc no na pewno fajna sprawa dla nas i okazja do sprawdzenia się z naprawdę silnymi rywalami.
Naszych zawodników drużyną Dynama Kaliningrad.
I remember a good moment here in Poland, and then
Pamiętam z Polski same dobre momenty, przede wszystkim ze względu na doping. Lubię grać w Uranii. Dziś też ogląda nas sporo ludzi kochających siatkówkę. Kto wie, może kiedyś wrócę do Polski i zagram w barwach AZS-u.
I'm so happy and play here, and maybe one time I come back for play in Olsztyn.
Jak przyszedłem w 72 roku, to był zespół, który się znał, grał chyba już na przestrzeni 4 lat w jednym składzie i trzeba było wejść do tego składu i trzeba było ciężko pracować, żeby wejść. Ja przyjechałem, zdobyłem wicemistrzostwo Europy juniorów w Barcelonie i przez pół roku walczyłem, walczyłem, aż w końcu swego dopiąłem. To jest ten, zaklimatyzowałem się, no 3 mistrzostwa Polski, to jest też bardzo... Byłem i najlepszym siatkarzem wybranym w plebiscycie, nie tylko w Olsztynie, ale i w ogóle w Polsce. No miałem też chyba wicemistrzostwo w plebiscycie najlepszego sportowca w Warmii i Mazur. No dużo mam tych tytułów tutaj w Olsztynie. No, cieszę się, że po tylu latach jeszcze niektórzy kibice pamiętają i głosowali na mnie, że mogłem wygrać. Jestem bardzo zadowolony z tego.
Przewinęło się w tym czasie bardzo dużo ciekawych ludzi, ciekawe zdarzenia, ciekawe mecze, ciekawi przeciwnicy. Myślę, że to był chyba jeden z najlepszych, z najbardziej owocnych okresów AZS-u, gdzie miałem takie szczęście grać.
Głosami czytelników Gazety Olsztyńskiej, a także kibiców AZS Olsztyn wybrany trenerem 60-lecia.
Myślę, że trochę teraz siatkówka się diametralnie zmieniła na tym, że no, skomercjalizowała się. Niemniej jednak pewne symptomy się pokazują w olsztyńskiej siatkówce, że no, dążą włodarze do scementowania dobrej drużyny, która by może nie w tym roku, ale w następnych grała o te najwyższe cele.
Młody zespół, wszystko jest ku temu, żeby ten zespół odnosił sukcesy. Także myślę, że jak za parę lat znowu się spotkamy, to będziemy mówić o sukcesach tej obecnego zespołu AZS-u.